Niech żyje Jezus w duszach naszych. Dzisiaj chciałabym się podzielić i opowiedzieć troszkę o historii ruchu Solaris, o źródłach, o początkach. Psalmista mówi: wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. I żeby pamięć o tych wydarzeniach, które są już kilkuletnie, nie umknęła nam w napływie nowych informacji, pragnę Wam opowiedzieć o tym, jak Bóg prowadził nas w tej drodze ku powstaniu tego, co dzisiaj nazywamy ruchem Solaris. Otóż ja osobiście spotkałam się z siostrą Bogną, a przez to też ze zgromadzeniem i w konsekwencji z duchowością sióstr Najświętszej Duszy Chrystusa Pana ponad dwadzieścia lat temu. To było takie poznawanie się etapami. Zaczęłyśmy też z siostrą Bogną robić różne weekendy rekolekcyjne, współprowadziliśmy rekolekcje dłuższe, prowadziliśmy razem bloga i tak powoli też poznawałam zgromadzenie sióstr, aż do takiego momentu, kiedy poprosiłam ówczesną matkę generalną, świętej pamięci siostrę Aurelię, o pisma matki założycielki. Zaczęłam się w nie wczytywać i przez różne rozmowy też z siostrami, z siostrą Bogną, z siostrą Aurelią, odkrywałam powoli, że ta duchowość jest czymś, do czego zostałam przez Jezusa zaproszona by już wcześniej, że ja tak chcę żyć. Chcę żyć żywą obecnością Jezusa tu i teraz. Więc to było dla mnie tylko takim potwierdzeniem mojej ówczesnej drogi duchowej. Wkrótce się okazało, że nie jestem <laughs> jedyna, ale że różne osoby z różnych stron Polski, a później się okazało też i Europy czy świata, odkrywały to samo. I we mnie zrodziła się myśl, że to duchowe dziedzictwo, które zostawiła matka Paula, pielęgnowane przez siostry, może być również udziałem osób świeckich. Wówczas nie wiedzieliśmy, w jakiej formie, w jakim kształcie to się potoczy, jak ma się to zrealizować. Wiadomo, że niektóre zgromadzenia mają trzecie zakony świeckie, ale nie było to by dla nas takie jasne. Od czasu do czasu ta myśl we mnie wracała i rozmawialiśmy i z siostrą Bogną, i z właśnie kochaną siostrą Aurelią, która zapewne teraz z nieba bardzo, bardzo się za nami wstawia, tam w niebie oręduje za nami. Wierzę, że tak jest, ponieważ była osobą, która bardzo pragnęła też, aby ludzie świeccy, aby ta prawda o tym, że dla odrodzenia ludzkich dusz matka Paula założyła też zgromadzenie, docierała do jak najszerszej rzeszy ludzi. Tylko wierzę w jej wielkie orędownictwo i dziękuję jej przy tej okazji za wszystko, co jest jej udziałem też, z czego my czerpiemy dzisiaj. Była niezwykła osoba, dla mnie święta osoba. I lata mijały od tych pierwszych poruszeń. Rozmawiałam też już z kilkoma osobami świeckimi, między innymi z Marią z Krynicy, która ma kaplicę z witrażem Najświętszej Duszy Chrystusa Pana, dla której też i ten obraz Jezusa promieniującego i, i całe przesłanie było ważnym w jej drodze duchowej. I z, jeszcze z innymi osobami, ale by czas płynął. Nie chcieliśmy przynaglania Pana Boga, chcieliśmy, żeby to On nas przynaglił. I mm, trzy lata temu, prawie już cztery teraz będzie w czerwcu, czyli trzy i pół roku temu, po okresie pandemii w nowo odnowionej części pięknego domu rekolekcyjnego sióstr w Siedlcu koło Krakowa poprowadziliśmy rekolekcje po pandemii. Nie było nas wielu, nie ogłaszaliśmy tego szczególnie głośno i szeroko, żeby też nie robić wielkiego wydarzenia, bo jeszcze te obostrzenia troszkę popandemiczne nas wstrzymywały. Więc zjechała się tam kilkudziesięcioosobowa grupa, może około, około trzydziestoosobowa grupa. I y, przez weekend było nas sporo. Potem, ponieważ zaczęły się wakacje, część z nas została, część już wyjechała, więc grupa się jeszcze uszczupliła i było nas naprawdę kilkanaście osób w poniedziałek.
I gdzieś rano rozmawiając z siostrą Bogną, ona mówi, ja chyba już wszystko powiedziałam. I ja wtedy mówię, to może ja powiem o tym pragnieniu, o tym, co noszę od takiego długiego czasu, żeby właśnie nie wiedząc jeszcze co, zaistniało dla osób świeckich. No i zaczęliśmy o tym w tym dniu rozmawiać. Przyszły po tym moim krótkim opowiedzeniu tego pragnienia, tego przekonania w mojej duszy, że to jest coś też dla nas, żeby coś się stworzyło. Podeszło kilka osób i jedna z nich powiedziała, no Mariola, mówisz to już któryś raz, róbmy następny krok. I tego wieczoru po modlitwach siostra Bogna zaproponowała, że kto ma takie przeświadczenie, że chciałby pójść tą drogą duchowości albo ją pogłębiać, to zaprasza na krótkie spotkanie. Nie miałyśmy zupełnie żadnego planu, żadnego scenariusza. Obydwie podeszłyśmy do takiej półki, gdzie były małe folderki z tą znaną dzisiaj bardzo już szerokiemu gronu osób modlitwą Jezu żyjący we mnie. I obydwie bez umawiania miałyśmy to przekonanie, że jest jedyna rzecz, którą chcemy, żeby ludzie zaczęli praktykować. I wtedy na tym spotkaniu było nas siedem osób chyba z różnych stron Polski, jeden ksiądz Polak, który posługuje w Niemczech. I umówiliśmy się, że będziemy odmawiać tą modlitwę każdego dnia, prosząc Jezusa, żeby to On działał i żeby On pokazywał dalsze kroki. Te dalsze kroki były dla nas zupełnie niewiadome wówczas. Ale kiedy spoglądamy wstecz, to widzimy, że Pan Bóg przygotowywał i czas, i miejsce, i sposobność. Dwa miesiące wcześniej siostra Bogna z ramienia swojego zgromadzenia podjęła też taką misję szerzenia kultu duszy Chrystusowej właśnie wśród osób świeckich. Więc Pan Bóg jakby przygotowywał też tą możliwość, z której korzystamy teraz tak bardzo, że właśnie przez nią, przez jej dar głoszenia słowa, ta prawda dociera do szerokiego grona osób, że w wiele miejsc Siostra jedzie i tam, dzieląc się tym, tą duchowością o Jezusie zamieszkującym w naszych duszach, zapala inne dusze do tego. Bo okazuje się, że wiele osób miało takie przeświadczenie, albo takie pragnienie, albo w swojej drodze duchowej, będąc zaangażowanym, szukając coraz głębszej relacji z Panem Bogiem, właśnie dochodzą do tego miejsca, do tego przekonania, które miała matka Paula, że Jezus żyje w nas i przez nas chce się objawiać światu. To, co napisał też święty Jan Paweł drugi w dokumencie na nowe tysiąclecie, Novo Millennio Ineunte, że chrześcijanie mają być odblaskiem Chrystusa w świecie. Że to przez nas Jezus będzie chciał promieniować na innych. I od tamtego czasu mija trzy i pół roku. Nie weszliśmy w struktury takie wspólnotowe, nazwaliśmy się bardziej ruchem, czyli czymś, co jest dynamiczne, co jest w drodze, co jest żywotne. Ruch sprawia, daje takie poczucie żywotności właśnie. I y, tworzą się pewne grupy ruchu Solaris, ale y, to jest zawsze takie działanie oddolne, albo zawsze zainspirowane y, Bożym natchnieniem, Bożym prowadzeniem. Y, niczego tutaj nie wymuszamy. Jedyną rzeczą, do której się zobowiązujemy albo którą, traktu-, którą traktujemy jako przywilej, jest to, żeby każdego dnia odmawiać tą modlitwę. Ktoś, kto chce przynależeć do ruchu, przy różnych okazjach, czy to weekendach rekolekcyjnych, czy przy święcie naszym corocznym Solaris, może tak oficjalnie przystąpić. Wtedy otrzymuje taką pobłogosławioną modlitwę. I chodzi bardziej o to, żebyśmy tam, gdzie jesteśmy, żyli Jezusem na co dzień. W naszych miejscach pracy, w naszych miejscach zamieszkania, w naszych być może nawet wspólnotach, w naszym zaangażowaniu w Kościele, w zaangażowaniu w różne inne rzeczy, które życie przynosi, albo też wtedy, kiedy jest to niemożliwe z różnych przyczyn naszych życiowych, żeby ta prawda, to przesłanie o Bożej obecności w nas i o Pragnieniu Jezusa, abyśmy my dzisiaj byli dla świata znakiem Jego y, życiodajnej miłości, y, Jego pokoju, żebyśmy byli tymi, którzy poniosą to światło Jego w świat. I y, oczywiście, tak jak wspomniałam, y, są grupy w różnych miejscach w Polsce, tworzą się też grupy za granicą, y, ale one mają za zadanie takie utwierdzanie siebie nawzajem. Są to grupy takiego wsparcia i dzielenia. Nasza formacja bardziej odbywa się poprzez konferencje online'owe. To takie błogosławieństwo czasu epidemii, że nauczyliśmy się korzystać z tego, z takiej możliwości docierania do ludzi i możemy by docierać do szerokiego grona. Więc to jest nasza formacyjna działka, bardziej w, właśnie odbywa się w internecie. Natomiast te grupy, jeżeli są, to spotykają się w takim rytmie raz na miesiąc najczęściej. Mamy na dzisiaj takich stałych grup kilka w Warszawie, tam też posługują siostry przy kościele świętego Karola Boromeusza i tam też odbywa się, odbywają się raz na miesiąc spotkania Ruchu Solaris. W Grudziądzu też jest grupa, która się spotyka raz na miesiąc w soboty przy kościele Świętego Krzyża. Pod Nowym Sączem, w uroczej miejscowości Ptaszkowa, spotkania po takiej przerwie rozpoczną się od najbliższego piątku. W Gliwicach, to akurat tutaj ja jestem z Gliwic i nazywamy to grupą śląską, spotykamy się raz na miesiąc albo w czwartki na adoracji Najświętszego Sakramentu, którą prowadzimy, albo w piątki właśnie na spotkaniach w salce z konferencją, z dzieleniem się. Kolejną taką grupą jest grupa w Grudziądzu, nie w Grudziądzu, tylko w Gorzowie. I siostra Bogna prowadzi taką grupę w Krakowie, na Białym Prądniku, tam gdzie jest dom generalny sióstr i kaplica z oryginalnym obrazem Jezusa Promieniującego.
Poza tym jeździmy, jeżeli nas ktoś zaprosi, i dzielimy się tą duchowością. Współprowadzimy razem rekolekcje weekendowe i z naszej duchowości, i też zależy nam bardzo na takim rozwoju człowieczeństwa, ponieważ Jezus przyjął nasze człowieczeństwo, ale też żyjąc w nas chce się objawiać przez nasze człowieczeństwo. Więc ta dbałość o to, żebyśmy my rozwijali się jako ludzie, żeby to, co piękne w nas Bóg złożył, żeby mogło rozkwitać ku pełni. To jest też taką naszą troską. I takim mm, najbardziej y, narzędziem, przez które możemy poznać tą duchowość, są y, rekolekcje w milczeniu. Troszeczkę, jeżeli ktoś ma doświadczenie rekolekcji ignacjańskich albo Lectio Divina, to trochę w takim rytmie, że jesteśmy w milczeniu, słuchamy tylko wprowadzeń, konferencji i raz w ciągu dnia spotykamy się z kierownikiem duchowym na krótką rozmowę. Oczywiście jest codziennie Eucharystia, jest adoracja, ale chcemy, żeby to, co najważniejsze, działo się właśnie w tej przestrzeni ja i Bóg. Co roku, już wspomniałam wcześniej, odbywa się nasze święto salarisowe w czerwcu. Dlatego w czerwcu, że właśnie w tym miesiącu matka Paula usłyszała, pytając Jezusa, jakie będzie jej duchowe imię, usłyszała, że to będzie Solaris. Nie do końca rozumiejąc znaczenia tego wyrazu. I my w sposób naturalny przejęliśmy tę nazwę, rozumiejąc już, że chodzi właśnie o to promieniowanie Jezusem jako słońcem, bo On jest wschodzącym słońcem, który oświeca mroki i cienie, w których my tutaj na ziemi żyjemy. A przez nas chce oświecać te mroki i cienie innych, którzy żyją wokół nas. Serdecznie zapraszam do poznawania naszego ruchu. Niech żyje Jezus w duszach naszych, to nasze przywitanie, na które odpowiadamy teraz i w wieczności.